Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszym w Płotkologii dla dzieci. Dzisiaj w, przedstawimy Wam w propozycję w, z, z, ćwiczeń na w, rozciągania na, na w płotkach już startowych i też troszeczkę ćwiczeń koordynacyjnych na tych płotkach. Co do kwestii rozciągania, przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że po prostu, że są różnej jakości płotki. Płotki są i startowe, płotki są powiedzmy też treningowe, na których też, co, co prawda akurat młodsi zawodnicy biegają, ale w, no, spora jest różnica pomiędzy płotkami takimi już w, profesjonalnymi, które są cięższe i są mocniejsze. Na tych akurat jak najbardziej można ćwiczyć, można je potraktować jako przyrząd gimnastyczny, przyrząd do, do ćwiczeń, do rozciągania. Już z tymi lżejszymi płotkami, no powiedzmy, że już <clears throat> może młodsi zawodnicy jeszcze są w stanie, powiedzmy, z racji tego, że, że są lżejsi, no to powiedzmy, że, że mogą trochę poćwiczyć, ale nie wszystkie te ćwiczenia w, z, będą w stanie tak naprawdę zrobić na tych płotkach, bo niestety no one są lżejsze i przede wszystkim w, w, ulegają w, tak naprawdę w uszkodzeniom. No i wtedy wiadomo, że po prostu, że jeżeli gdzieś tam się coś pognie, to późniejsze korzystanie z nich w trakcie treningów będzie utrudnione. Także w, w razie czego, jeśli chodzi o naszą dzisiejszą propozycję, to mówimy jest o, o płotkach typowo profesjonalnych, które ważą praktycznie dwanaście kilo i na nich można faktycznie można sporo zrobić. Ale wiadomo, że po prostu, że w nie wszystkie obiekty mają powiedzmy takie płotki cięższe, tak, ale wiadomo, że po prostu, że na, na takich, na jednych i drugich płotkach można naprawdę dużo wymyślić, dużo fajnych tak naprawdę ćwiczeń, które wiadomo, że po prostu, że one tak jakby uzupełniają naszą gamę ćwiczeń, ale wiadomo, że po prostu, że też jest to, że po prostu tak już wcześniej mówiliśmy na, na, w innych odcinkach, że płotki przede wszystkim regulują nasze podniesienie z nóg, przede wszystkim takiego regulują nasz ruch na tyle, że po prostu, że pokazuje nam, w jakim zakresie musimy pracować. Istotą przede wszystkim rozciągania to jest to, że w, no jednak co by nie było, każda forma tak naprawdę ruchu potrzebuje elastyczności, potrzebuje rozciągłości takiej, która powoduje, dzięki temu mięśnie są na tyle elastyczne, że po prostu, że w trakcie biegu no, nie ma żadnych jakichś kontuzji. Tym bardziej jeśli chodzi o, o przygotowanie zawodnika, który miałby biegać przez płotki, no to gibkość w, to jest podstawą tak naprawdę zawodnika. Bez tego no, ciężko jest pobiec równo, czy pobiec w ogóle bezkontuzyjnie. Jeżeli zawodnik jest mało rozciągnięty, to prędzej czy później to niestety to się będzie rzucało tak naprawdę na zawodnika, że po prostu, że w, będzie jakaś kontuzja, będą jakieś urazy, mikrourazy, co w, Mówię, w perspektywie czasu może wyeliminować zawodnika całkowicie z, z trenowania. Wszystkie te ćwiczenia oczywiście w, tutaj będziemy pokazywać przy udziale starszego zawodnika, juniora, Artema i młodszego, dopiero początkującego zawodnika, który pokaże, że po prostu, że tak naprawdę wszystkie te ćwiczenia zarówno starszy, młodszy może wykonywać. Zapraszam serdecznie do oglądania.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Was zainteresowaliśmy. Zachęcamy do ćwiczeń. No i oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i bawcie się dobrze. Serdecznie pozdrawiam.